Mistrzostwa świata w Rosji startują lada moment i nic dziwnego, że już rozpoczynają się pierwsze spekulacje odnośnie tego, która reprezentacja 15 lipca na moskiewskich Łużnikach wywalczy upragnione trofeum. Tytułu zdobytego w 2014 roku bronić będą czterokrotni czempioni globu Niemcy. To oni obok m.in. Anglii, Brazylii, Francji i Hiszpanii uchodzą w oczach ekspertów za głównych faworytów do wygrania imprezy. Drużyny narodowe wymienionych krajów łączy fakt, iż każda z nich przynajmniej raz w swojej historii zdołała wygrać najważniejszy międzynarodowy turniej piłkarski. My jednak postanowiliśmy przyjrzeć się dziś bliżej zespołom, które były lub nadal są wielkie, ale mimo to nigdy nie zdołały odnieść mundialowego triumfu. Jeżeli uważacie, że w naszym zestawieniu zabrakło jakiejś reprezentacji, wspomnijcie o niej w komentarzu pod filmem, zostawiając przy tym łapkę w górę i dokonując subskrypcji naszego kanału. Tymczasem przejdźmy już do meritum i przyjrzyjmy się czterem wybranym przez nas krajom, które były blisko tytułu Mistrza Świata, ale wciąż muszą poczekać na jego zdobycie. Portugalia. Rosyjski mundial będzie już 21. tego typu turniejem piłkarskim w historii i wręcz nieprawdopodobne wydaje się, że Portugalia do tej pory jedynie 6 razy miała okazję w nim wystąpić. Po raz pierwszy Brazylijczycy Europy zdołali uczynić to w 1966 roku i ich debiut w finałach World Cup był na tyle dobry, że został zwieńczony zdobyciem trzeciego miejsca. Niekwestionowaną gwiazdą turnieju został napastnik Portugalii Eusebio, strzelec 9 bramek. Nie zdołał on jednak doprowadzić swego zespołu do udziału w kolejnej edycji Mistrzostw Świata. Drużyna zwana również Seleção dokonała tej sztuki dopiero w 1986 roku, jednak w Meksyku nie zdołała nawet wyjść z grupy. Podobnie zresztą jak na trzecim mundialu ze swoim udziałem rozgrywanym w 2002 roku na boiskach Korei Południowej oraz Japonii. Od tamtego czasu Portugalczycy potrafili zakwalifikować się do wszystkich kolejnych mundiali, włącznie z tym, który rozegrany zostanie w tym roku. Nigdy za to nie zdołali powtórzyć osiągnięcia z 1966 roku, w najlepszym przypadku zajmując miejsce tuż za podium, co miało miejsce w 2006 roku. W Niemczech Cristiano Ronaldo i spółka nie zdołali w meczu o awans do finału pokonać Francuzów, ulegając im 0-1. W starciu o brąz przegrali z gospodarzami 1-3. Ktoś mógłby powiedzieć zatem, że Portugalia nie powinna w ogóle zostać wymieniona wśród najlepszych reprezentacji, które nigdy nie zostały mistrzem świata, ale podstawy ku temu są przynajmniej dwie. Po pierwsze, jej barwy reprezentowało wielu znakomitych zawodników ze wspomnianym Eusebio oraz Cristiano Ronaldo na czele. Po drugie zaś, pogromcy Polaków na Euro 2016 w XX wieku zostali mistrzami oraz wicemistrzami Europy, czego nie potrafiły dokonać inne uznane drużyny.
Polska. Obecność naszej reprezentacji w tym zestawieniu nie jest przejawem patriotyzmu i bezpodstawnego gloryfikowania jej, lecz trzeźwym spojrzeniem na jej dokonania z przeszłości. A ta, zwłaszcza na początku lat 70. i 80. XX wieku, była naprawdę różowa. Selekcjonerzy Kazimierz Górski i Antoni Piechniczek zdołali stworzyć świetne drużyny, które osiągnęły najlepsze wyniki, jeśli chodzi o historię występów biało-czerwonych w finałach Mistrzostw Świata. Kto wie, jak potoczyłyby się losy półfinałowego starcia Polaków z reprezentacją RFN podczas mundialu rozgrywanego w 1974 roku, gdyby nad stadionem we Frankfurcie nad Menem przed początkiem starcia nie przeszła ogromna ulewa. To ona spowodowała, że piłkarze musieli rywalizować ze sobą w niemalże ekstremalnych warunkach, na czymś, co zdecydowanie bardziej przypominało wielkie bajoro, aniżeli zieloną murawę. Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy 1-0, ale polscy kibice do dziś zastanawiają się, co by było, gdyby Orły Górskiego mogły wykorzystać swój największy atut, czyli grę skrzydłami. W opisywanym spotkaniu przeprowadzanie szybkich kontrataków graniczyło z cudem i dlatego w głównej mierze Polacy nie zdołali zdobyć ani jednej bramki. Na pocieszenie został im mecz o brąz, w którym pokonali 1-0 Wielką Brazylię. 8 lat później sukces ekipy świętej pamięci trenera tysiąclecia powtórzył na hiszpańskich boiskach Antoni Piechniczek i jego chłopcy, wśród których prym wiódł obecny sternik PZPN-u Zbigniew Boniek. Dwa razy zatem polska drużyna narodowa była bardzo blisko wystąpienia w wielkim finale mundialu, a co za tym idzie, nie bez powodu została ujęta w niniejszym materiale. Zwłaszcza że w 1972 roku Polacy pod wodzą trenera Górskiego zostali mistrzami olimpijskimi, co także świadczy o wcale nie tak dawnej wielkości naszej reprezentacji, pomimo której nigdy nie została ona czempionem globu. Węgry. Jeśli ktoś myśli, że udział Madziarów w ostatnich finałach Mistrzostw Europy we Francji był ich największym osiągnięciem w historii, jest w wielkim błędzie. Owszem, Węgrom w ostatnich latach nie wiodło się, delikatnie mówiąc, najlepiej, ponieważ ostatnią wielką imprezą, nie licząc Euro 2016, na której udało im się wystąpić, były finały World Cup 1986 rozgrywane w Meksyku. Zdecydowanie wcześniej jednak nasi bratankowie uchodzili za jedną z najlepszych nacji piłkarskich na świecie. Trzy razy, a zatem najwięcej obok Wielkiej Brytanii w historii, Węgrzy zdobywali złoto olimpijskie. Dwukrotnie natomiast w roku 1938 i 1954 drużyna ta występowała w wielkim finale mundialu. We Francji w decydującym o losach tytułu pojedynku nie sprostała Włochom, przegrywając z nimi 2-4. W Szwajcarii zaś legendarny Ferenc Puskas i jego koledzy zostali pokonani 2-3 przez RFN. Znacznie później, kiedy tak zwane złote pokolenie zaczęło się wykruszać, dla węgierskiej piłki nastały trudne czasy, trwające w zasadzie aż do dziś.
Holandia. Znane powiedzenie do trzech razy sztuka nie sprawdziło się w przypadku reprezentacji Oranje, która właśnie trzykrotnie występowała w finale Mistrzostw Świata, ale nigdy nie sięgnęła po upragnione złoto. Znajdujący się od kilku lat w poważnym kryzysie Holendrzy jeszcze w 2010 roku rywalizowali o tytuł Mistrzów Globu z Hiszpanami, którym ulegli 0-1 po dogrywce. W 1974 i 1978 natomiast pomarańczowi musieli uznać wyższość kolejno RFN oraz Argentyny. W rosyjskim mundialu natomiast drużyna z kraju tulipanów nie wystąpi w ogóle, ponieważ podobnie jak do finałów Euro 2016 nie zdołała się do nich zakwalifikować. Niemniej ze względu na sukcesy z przeszłości w postaci choćby Mistrzostwa Starego Kontynentu wywalczonego w 1988 roku, Holendrów nie mogło zabraknąć w naszym filmie. Holendrzy przez wiele lat wyjeżdżali na finały kolejnych mundiali w roli faworytów do zdobycia pierwszego miejsca. Nie udało im się co prawda nigdy tego dokonać, ale biorąc pod uwagę fakt, że w ojczyźnie Vincenta van Gogha wielkie talenty piłkarskie rodzą się nadzwyczaj często, na pewno już niebawem przywrócą one dawną chwałę swojej drużynie narodowej. Mamy nadzieję, że film przypadł Wam do gustu i przyznacie, że wymienione przez nas reprezentacje nie znalazły się w nim bezpodstawnie. Na dziś to jednak wszystko, co dla Was przygotowaliśmy, ale już wkrótce powrócimy z nowymi materiałami. Sprawdzajcie zatem nasz kanał, by nie przeoczyć nowych filmów, w międzyczasie odwiedzając profile Fangola na Instagramie oraz Facebooku. Tekst opracował Adrian Kowalczyk z fangol.pl. Czytał Jakub Rutka.